Dzień dobry panu. A w jakiej sprawie to zebranie?
Należy wybrać komitet mieszkańców. Żyjemy w końcu w cywilizowanym świecie, nie w dżungli. Ale. Niech mi pani powie, jaką kandydaturę by pani wysunęła na przewodniczącego?
<laughs> Wie pan, no, <laughs> doprawdy nie mam pojęcia. O, może by ktoś z mojego ciała, <laughs> to znaczy z naszego ciała. Nie, chciałam powiedzieć, że w naszym bloku mieszka profesor, więc może...
Już znakomicie. Znakomicie. Mało jest komitetów, co to mają profesora w swoim składzie. Oczywiście takiego autentycznego profesora. Przepraszam. Nie chciałem pani urazić.